2 tygodnie później. Dziś przed sądem Karolina będzie się starała o zakaz zbliżania się do niej i jej rodziny dla Dariusza. Kobieta jest bardzo zdenerwowana.
Ja już mam tego dosyć.
Ale co ty się przejmujesz, Karolina?
Mam nadzieję, że dzisiaj skończy się cała ta paranoja.
Będzie dobrze, słuchaj, będzie dobrze z tego względu, że jesteśmy tutaj w sądzie w końcu, są mocne dowody i mam nadzieję, że ostatni raz się spotykamy z tym problemem. Mam nadzieję, że...
Niech sąd to w końcu zakończy, bo ja już mam dość.
Patrz, to idzie, no ten psychopata.
Karolinko, kochanie,
O Boże, on
Panie mecenasie,
Karolinko,
znowu przychodzi.
spokojnie, Karolina.
Karolinko, jak ty mogłaś mi to zrobić? Przecież ten wspaniały wieczór, który razem byliśmy.
Człowieku, daj mi święty
Halo, halo,
Karolina, moje oświadczyny!
spokój!
halo, jesteśmy w
Co ty
Karolina!
sądzie, jesteśmy w sądzie.
wyprawiasz?
Kelnerku, odchrzań się, dobrze?
Jaki kelnerku, jaki kelnerku, chłopie?
Odchrzań się! Co ty sobie myślisz?
Uspokójcie się, proszę was, uspokójcie się.
Że co to jest?
Tomek, zostaw
Nie no,
Że sąd ci odbierze moją ukochaną?
go!
co ty myślisz, że...
Tomek, zostaw
Co ty sobie...
Jak ty się
go!
Odwal się, pieprzony kelnerku!
zachowujesz? Jesteśmy, przypominam, w sądzie, to nie jest przedstawienie.
I co z tego? W sądzie wyjdzie, że ona będzie ze mną!
Będziesz durnia z siebie robił?
Kelnerku, odchrzań się!
Tomek,
Rozbierz się do naga i pajacuj tu znowu, jak
Tomek, przestań!
Co jest jeszcze?
nienormalny.
Pan się uspokoi i tak pan jest
Panie mecenasie, wyprawia.
Odchrzań się!
Tomek, proszę cię, przestań!
Proszę go zignorować, proszę. Nie, to jest skandal, jesteśmy w sądzie, tu przychodzi jakiś psychopata.
Karolina, zostaw tego pieprzonego kelnera!
Ty już jej dosyć zdrowia napsułeś.
Tomek, zostaw go w spokoju, proszę cię!
Zaraz chyba nie wiesz.
Ja kocham Karolinę i ja wiem, że Karolina kocha również mnie. I wiem, że ona po prostu do mnie wróci.
Panie Smyczyński, spokojnie.
Wiem, że sąd przychyli się do mojej sprawy, że wyjdzie na mnie, że Karolina będzie ze mną.
Proszę się uspokoić, chodźmy na sprawę.
Ja o tym wiem.
Chodźmy na sprawę spokojnie. Będzie dobrze, niech pan się nie denerwuje.
Wszystkie asy były w moim ręku. Wchodząc na salę sądową, wiedziałem, że ja wygram. Nie było innej możliwości.
Godzinę później zapadł wyrok. Dariusz nie może się zbliżyć do Karoliny i jej bliskich na odległość mniejszą niż 500 metrów.
Panie Smyczyński, bardzo mi przykro, ale mieli za dużo dowodów przeciwko panu.
Bandytą? Jak dowodów? Obiecał mi pan, że to się zupełnie inaczej skończy.
Byliśmy bardzo zadowoleni z tego wyroku. Mieliśmy nadzieję, że to koniec tego cyrku. Że będzie wszystko dobrze.
Karolina! Karolina, posłuchaj mnie.
Słuchaj, no psychopato, 500 metrów.
Odchrzań się, dobrze?
Co się otrząs? Nie słyszałeś, co sąd powiedział?
Odchrzań się!
Proszę cię,
Nie słyszałeś, co sąd powiedział?
Ty mi kobietę chcesz odebrać?
Jaką kobietę?
Odchrzań się! Nie ma!
Do matki wracaj, durniu
Tomek!
Odejdź!
jeden!
Proszę cię, chodźmy!
Karolina! Karolina, będziesz jeszcze ze mną.
Nie wymawiaj tego imienia, żebym tego nie słyszał z twojej parszywej gęby!
Tomek, nie dyskutuj z nim! Nie dyskutuj!
Odwal się! Karolina! Karolina, wszystko może być jeszcze dobrze!
Zamknij się, psycholu!
Karolina, zastanów się!
Jedyne, czego chciałam, to wyjść stamtąd i już nigdy nie oglądać tego człowieka.
Nie no, to co ja usłyszałem na tej rozprawie, to jest straszne. Opowiadali takie rzeczy o mnie.
Panie Smyczyński, to nie jest koniec świata.
Karolina będzie jeszcze ze mną.
Niech pan się uspokoi. Niech pan się nie martwi.
Nie, ja muszę to opowiedzieć mojej mamusi.
No, bezpośrednio po zapadnięciu wyroku przeprowadziłem się do Karoliny, bo nie miałem pewności, czy ten gość nie będzie jej dalej nachodził. Ale na szczęście wszystko dobrze się ułożyło.
Miesiąc później. Wszystko wydaje się idealne. Dariusz wycofał się z życia Karoliny.
Uśmiech! Jakie to szczęście, że możemy spacerować po parku i nikt nas nie śledzi. Czuję się zadowolona, spełniona, a co najważniejsze, bezpieczna.
Od kiedy ten facet nas nie nachodzi, mama jest bardziej wyluzowana, szczęśliwa i uśmiechnięta.
Ja i Tomasz świetnie się dobraliśmy, a dziewczynki w 100% go zaakceptowały. Jesteśmy szczęśliwą rodziną.
Już za chwilę w Polsacie Pierwsza Miłość. Wieczorem o 20:10 kultowa komedia Kevin sam w Nowym Jorku. Jutro o 25:00 solidna porcja dobrego humoru, czyli 20. Rybnicka Jesień Kabaretowa, Ryjek 2015.